Witam w nowym odcinku. Dzisiaj nagrywamy ze strony society kropka g g. E, tutaj ogólnie mamy ofertę wymiany od ich, bo już tutaj e, sobie e, wpłacam i tutaj mamy do wpłacenia M P siedem Nemesis, e, jak widzicie, e, fabrycznie nowa, którą dostał, już zarobiłem na tym. Ogólnie sobie wpłaciłem tutaj Muertosa. Jaki błąd w oferty wymiany? Chwila. Dawaj. Okej, dobra, już wszystko jest ok. Sobie tutaj potwierdzamy w menu u-, na telefonie. Ogólnie o co w to chodzi, y, w tej aplikacji? Znaczy nie aplikacji, co gadam, na tej stronie. Tutaj możecie dostrzec, że są bananas, czyli waluta na tej stronie, yy, którą po prostu gramy, tak? No i tutaj mamy bet na dole. I po prostu tutaj wpisujemy, ile dajemy swoich euro, tak? Yy, kasy i tutaj auto cash out, czyli kiedy automatycznie ma wypłacić, bo to jest licznik razy ile nam pomnoży tą kasę. Tak, i też się nie wydaje, ej, no to sobie ustawiasz na przykład sto, dajesz jedno euro i masz sto euro. Ale to tak nie pracuje, no bo tutaj akurat, jeśli chodzi o to, to tutaj jest jakaś losowa liczba, to rośnie. Chociaż jak odkrywałem, to dawam teorię spiskową na temat tej strony, chociaż ona teraz przestała się trochę sprawdzać, ale zobaczymy. E, ja tutaj wziąłem, nie wiem dlaczego mi nie dochodzi, ale pewnie za chwilę dojdzie. Sobie przeładujemy stronę. Powinno nam dodać, bo był jakiś chyba błąd czy coś. O, już mamy, tak, pięć, pięć bananów i dwieście trzydzieści dwa, yy, jakby centów, czyli pięć euro i dwadzieścia trzy centy z kawałkiem, tak? No i sobie tutaj będziemy wpłacać po jednym, e, po prostu, e, po jednym, e, euro. Tak na spokojnie i sobie tutaj ustawiamy, że automatycznie nam wypłaca, jak dojdzie do dwóch iks, tak? No jak automatycznie nam dojdzie do tych dwóch iks, ja bym wypłacił już przy pięciu iks na jego miejscu, no właśnie. E, to automatycznie nam wypłaca, ale wcześniej możemy wypłacić, tak? Więc tutaj sobie próbujemy i uwaga, uwaga. Tutaj niech dojdzie do jeden i dwa i sobie wypłaca tak na spokojnie, albo więcej. Dobra, jeden i trzy i sobie wypłacamy i już sobie zarobiliśmy tutaj, gdzie jestem? Tutaj. Zarobiliśmy już trzydzieści jeden centów, więc nie jest źle. Tutaj ogólnie jest bardzo dużo rzeczy do wypłacenia fajnych, bo mamy na przykład kilka kos. Yy, tam chyba był jakiś flip knife fade, ale to pokażę wam dopiero na koniec, yy, bo to nie ma sensu wam pokazywać teraz, tak? Sobie tutaj... Dobra, jeszcze nie będziemy robić, yy, rzutu monetą. Tutaj oczywiście jeden i tutaj auto cash out dwa i place bet. Aha, teraz się, ciągle się toczy gra i po prostu mi się coś nie załadowało, więc muszę przeładować stronę. E, strona jest troszeczkę tak, czasem też się na niej baguje, ale to nie jest problem po prostu. No tutaj, gdybyśmy poczekali normalnie, byśmy, by nam się pokazało i moglibyśmy dołączyć do tego beta. E, I Patrzę, że po prostu mamy tutaj już pięć euro, właściwie tyle mieliśmy, więc naszym celem na ten odcinek byłoby uzyskać osiem euro. Tak, sądzę, że jest, jest jakiś skin za osiem euro. Chyba jest A W P Elite Blitz, jeśli się nie mylę. I sądzę, że to nawet może być. Coś się laguje, nie wiem dlaczego, nie wiem, czy coś nagle mój internet się zacina, czy coś, ale powinno być nawet nice. What? Co się dzieje, kurczę. Rzut monetą i jeszcze raz włączę. W ogóle się nie ładuje, nie, to chyba jest sprawa mojego internetu. Nie no. Muszę przeładować, bo tak, sprawa mojego internetu. Bo tutaj normalnie to działa. Ile było przed chwilą? Nie no, normalnie było. A nie, pytają czy reset, czyli chyba było po prostu coś takiego, że... Mm, tak, że y, za mały serwer po prostu żebyśmy grali, tak? Że pisze admin, żebyśmy przeszli na jakiś inny, lepszy serwer. Yy, ale... No, coinflip za cztery euro. Nie, nie, ja tego nie zrobię. Zostałby mi jeden pięćset, więc to trochę dla mnie za mało, sobie tutaj zabetujemy. Aha, czyli gra się ciągle toczy, fajnie. Czy dojdzie do tego coinflipa, czy nie? Kusi mnie, ale chyba tego nie zrobię. Nie, coinflipy zrobiłem później, jak będziemy mieli już osiem euro. Tutaj mam strasznie słaby internet, przez co mi się po prostu muszę restartować stronę, więc się nie martwcie, jeśli też tak macie, bo to po prostu sprawa internetu, bo jak robiłem w szkole, w bibliotece, no to, to normalnie mi ładnie działało i zrobiłem wtedy sobie z Muertosa yy, chyba M K Nitro, tak? A potem z tego zrobiłem yy, przy poprzednim nagraniu, który niestety się nie, źle zapisało i nie można tego uruchomić. Yy, zrobiłem tą M P siedem Muertos, którą da-, zdepozytowałem tutaj. E, więc nawet tak nieźle, e, no, mi szło. I uznałem, że ta strona jest godna polecenia, no bo trochę na tej stronie zarobiłem. Oczywiście też na tej stronie dużo straciłem, y, za innymi razami. Tutaj niech dojdzie do jeden i trzech i wypłacimy tak sobie na spokojnie, bo uznałem, że nie ma sensu czekać na jakieś większe sumy. O, widzicie, wypłaciło mi akurat dobrze, że wypłaciłem, bo po chwili był już stop po prostu, tak? A jak dojdziemy do sześciu, sobie wytworzę, e, po prostu rzut monetą o jeden euro. Dobra, już mamy sześć dolców, to sobie tworzymy za jeden. Sprawdźmy, czy mamy dzisiaj szczęście. Tworzymy. Tutaj napiszmy oczywiście, żeby doszli do coinflipa za jedno euro. Mam nadzieję, że ktoś dojdzie. Tutaj nie wiem, czy ten The King ostatnio wygrywał. Nie, przegrywał, więc on to musi teraz wygrać. Więc byle nie on mi dołączył. O, ja najchętniej bym zagrał z tym typem. Z tym typem najlepiej bym zagrał. Jeśli Maja i dołączy, bo wygrał teraz czterysta, ktoś do mnie dołączył. Ten typo. On ostatnio przegrywał, więc ja teraz to przegram. Chyba, chociaż może... No nie, przegrałem. Dobra.
No bo ostatnio przegrywał, więc musiał to wygrać. To było wiadome, bo to jest ogólnie, że jeśli ktoś często przegrywa na, na tym. Nie, fulla nie dam. Gdybym dał fulla i byłoby raz dwa. Nie, nie wiem, czy dać fulla, bo jeśli mi teraz pójdzie jeden zero zero, nie. Nie, ja fulla nie dam. Nie mam jaj na coś takiego. Sobie damy trzy euro, tak ofensywnie, żeby troszeczkę więcej sobie zarobić. Sprawdźmy, jakie tutaj było ostatnie, takie jeden trzy. Dobra, to potem jeszcze powinno być jeden nawet wysoki. Gdyby nam doszło do dwóch iks, byłbym szczęśliwy naprawdę, bo wtedy mielibyśmy ile? osiem euro już od razu, czyli cel naszego odcinka, więc oby się udało. Ale ja pewnie wcześniej wypłacę, bo po prostu nie mam jaj do czegoś takiego, bo się po prostu boję, że przegram, no bo tutaj wbrew pozorom właśnie teraz piętnaście złotych dałem, że będzie coś fajnego. Mam nadzieję, że uda mi się. No i o tym właśnie mówiłem. To jest zło wcielone. Dobra. Do jeden i pół niech dojdzie, wtedy sobie wypłacam. No, co to jest? Nie, ja w to się nie bawię. Dołączam do ciebie. Muszę wygrać. To jest na YouTube'a dawać. Aha, fajnie, okej. Okay. No i dwa razy z rzędu przegrana niestety. Chwila, ej, dlaczego ja ciągle przegrywam? To jest... To jest coś oszukane. To jest naprawdę coś oszukane, bo normalnie grałem i wygrywałem. Chwila. Dawać, teraz musi być wysoko. Musi być wysoko teraz. Dobra, sobie teraz wypłaćmy. Jeśli mi się uda teraz odbić... Dobra, teraz lecimy ciągle fulla, nie ma, nie ma sensu. Mogę wtedy nie betować trzy euro, ale teraz musimy lecieć ciągle fulla, bo inaczej nie ma szans. I przegrana. No niestety przegrałem tym razem. No po prostu nie miałem farta. No, ale jak na tym przegraliśmy, potem przegraliśmy na tym i na tym, no to tak trochę kiepsko mi poszło i niestety przegrałem, więc będę musiał sobie wpłacić coś innego, sobie w za tydzień będziecie mieli nowy odcinek, gdzie wpłacę sobie A W P Redline, czyli będę miał siedem bananów i moim celem będzie po prostu uzyskanie czternastu wtedy bananów. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia w następnym, cześć!